Communication, laser in update. Shutdown? Zas laser?
O, to, to tu musimy kurwa rozjebać ten laser.
Bo tu pisze, patrz, zobacz, F jeden, F jeden sobie zobacz.
No wiem.
O, wybuch.
Już? Już.
No. Pozamiatana. Ej, kurwa.
Laser sprzątnięty?
No sprzątnięte, no nie widziałeś, jak się rozpadł?
Nie, kurwa. Byłem na dole.
A idź ty w dupę, ty. Pederasto. O, i gitara. O to chur... I o to chodziło. I o to chodziło.
No, się przycisk.
Czekaj. Ej, gdzie ty kurwa jesteś? Co to za jakiś laser?
No właśnie, jeden przycisk do wciśnięcia jest.
Aha. A da się go wcisnąć? Nie zapo-
No właśnie, trzeba uniknąć lasera.
Aha, czyli mega trudne. Zajebiście. To widzę, że nas hardcore ciężki czeka. Nie sądzisz?
Tego wyłączyć.
Ja pier... Zgadnij, gdzie wpadłem. Brawo. No, no zajebisty jestem. Zajebisty. Ja pierdolę.
To nie te przyciski. Nie tu, na górę idziemy.
My chyba nie... A, czy, a tam włączyłeś te przyciski?
No, tam tak. Dalej jeszcze. Kurwa, nie musisz zostać na dole. Chodź, pokażę ci.
O kurwa.
Idziesz?
Idę no, na pompę czekam no. Ta pompa się długo ładuje. Idę już. No szybciej kurwa, jakaś winda opętana. No jestem.
Ten przycisk.
A to? O, chyba laser wyłączyłem, nie? Wyłączyłem laser, czy nie wyłączyłem?
No.
Kurwa.
O, teleportujemy się do ostatniej planszy.
Dobra. Czemu przez... A, no. Przedostatni czy ostatni? Bo ja już nie ogarniam ciebie.
Ostatnia to już jest.
No to chyba... Nie, nie jest ostatnia.
To już jest ostatnia.
No, już nie pamiętam. Wszystkie mi się zlewają. A no, to jest chyba...
<laughs> Dobra, czekaj.
Widzę bossa. Ożysz w... Kurw.
Uwaga,
Ja pierdolę. Zajebmy go.
już napierdalasz w niego?
No.
O kurwa, czekaj.
On mocny jest, ty. No już po mnie. <laughs> Wesoły świąt.
Jeszcze jakieś gówno będzie?
Pozdrów krewnych. Ty, a to tylko mini boss, nie? Ej, słyszysz? A jak to mini boss? To ty? Kurwa.
Rozjebany.
Rozwaliłeś go?
No kurwa.
A idź ty w dupę. No i postrzelać nie dałeś. Chamie prostaku. Dobra, teraz myśl co, co dalej.
No to kurwa, ewakuujemy się.
No ale gdzie? O tutaj.
No do, do transportowca.
O, tutaj. Coś uruchomiłem.
Się ewakuowałem, a ty?
O, film jest, ty. Quake'a przyszedłeś. Ja pięknie, kurwa. Co to na Marsie jakiś? Nie, to na komecie jakiś, ty.
Chuj go je.
Meteoryt. <laughs> To my. <laughs> Już. Rozdupczyli wszystko, co się rusza.
No.
Ty mi to trochę Red Faction przypomina. Złom.
No. To co ta Quake'a czwórkę może.
Co?
Czwórkę.
<laughs> Łapę wbił.
No to mi Red Alert przypomina.
A mi Red, Red, Red Faction też tam łapa była i ten. O, The End.
A taka ręka, taka pięść. Co to za gra?
No. No to Red Faction.
Nie, tam kilof jest. Znaczy...
I, i ręka i kilo. No koniec. To co, replay, co? Pocz ty! Bronie mamy wszystkie.
<laughs>
No jak nie?
No.
Ale jazda.